Szanowni Państwo, jesteśmy w mieście, w Świętochłowicach, które pamiętamy jako miasto, które było silnym ośrodkiem przemysłowym. Miasto, w którym ludzie pracowali, ludzie, którzy mieli pracę, ludzie, którzy byli dumni z tego, że żyją w Świętochłowicach. W mieście, które jest w środku aglomeracji śląskiej. W mieście, w którym zwrócone są oczy całego województwa. Teraz to miasto jest w zupełnie innym wymiarze. Miasto zaczyna umierać. Miasto, w którym nie ma przemysłu ciężkiego. Miasto, w którym usługi rozwijają się bardzo, bardzo wolno. Miasto, w którym ludzie w wielu dzielnicach pobierają zasiłki socjalne. Miasto, w którym osoby pozostają bez pracy. Czas skończyć z tym marazmem. Czas wprowadzić zmiany. Czas wprowadzić silny i efektywny program naprawczy dla miasta Świętochłowice. Można to stworzyć. Nie udało się to zrobić tym wszystkim władzom w ciągu ostatnich dziesięciu lat. To ważne, żebyśmy wszyscy byli razem. Dlatego wierzę, że miasto Świętochłowice potrzebuje człowieka silnego, człowieka odpowiedzialnego, człowieka, który ma koncepcję i ma program na to miasto. Ufam, że mieszkańcy Świętochłowic również chcą zmian na lepsze tego miasta. Uważam, że kandydatura silna, kandydatura odpowiedzialna i kandydatura prezydencka, która zmieni to miasto na lepsze, zasługuje jednocześnie na poparcie mieszkańców, ale zasługuje jednocześnie na to, żebyśmy wspólnie działali na rzecz tego miasta. Dlatego też jesteśmy w tym miejscu, chcemy rozmawiać o Świętochłowicach i chcę przekazać program, który jest, będzie programem efektywnym, programem realnym, bardzo pragmatycznym, który uda się wspólnie właśnie w tym mieście wprowadzić. Dziękuję. Szanowni Państwo, miasto nie może się rozwijać bez dobrego, sprawnego i tak naprawdę zakorzenionego programu tutaj, w tym mieście. Moja propozycja programu to sześć punktów, sześć ważnych punktów, które są odzwierciedleniem dziedzin życia, którego nas tutaj, które nas otacza właśnie tutaj w Świętochłowicach. Dziedzin życia, które są kluczowe dla świętochłowiczan. Dziedzin, z którymi spotykamy się na co dzień. I tak też przy pomocy wielu osób, ale jednocześnie energii, którą uda się wskrzesać wśród świętochłowiczan i której myślę, że mnie nie brakuje, chciałbym w Świętochłowicach stworzyć po raz w punkcie pierwszym podstrefę Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Po rozmowie z profesorem Jerzym Buzkiem, obecnie przewodniczącym Parlamentu Europejskiego oraz prezesem Wojaczkiem, doszliśmy do wniosku, że w Świętochłowicach jest szansa na to, żeby w dzielnicy Lipiny stworzyć podstrefę Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, żeby przyciągnąć biznesmenów, przyciągnąć małą i średnią przedsiębiorczość właśnie do Świętochłowic. W ostatnich dziesięciu latach kilkunastu bardzo dobrych przedsiębiorców uciekło z tego miasta. Są w tej chwili w Chorzowie, w Rudzie Śląskiej, nie ma ich w mieście Świętochłowice. Nie płacą tutaj podatku dochodowego od osób prawnych, nie płacą podatku od nieruchomości. Czas z tym zmienić. Czas to zmienić. Trzeba wprowadzić ulgi podatkowe dla tych osób, zachęcić do tego, żeby ta mała i średnia przedsiębiorczość, przedsiębiorczość właśnie tutaj inwestowała. To także uwolnienie terenów wzdłuż drogowej trasy średnicowej. Wspaniałe tereny, unormowanie własności gruntów i znowu element do tego, żeby ta przedsiębiorczość właśnie tu w Świętochłowicach się rozwijała. Jednocześnie, co może spowodować obniżenie bezrobocia, ogromnego bezrobocia, który właśnie tutaj w Świętochłowicach jest. Punkt drugi. Walka z bezrobociem. Wzrost zatrudnienia, polityka społeczna, która tak niezwykle ważna jest właśnie tutaj w mieście Świętochłowice. Ponad jedenaście procent ludzi z orzeczeniami niepełnosprawności. Wiele ludzi w Lipinach, którzy szukają, yy, szukają pracy. Wiele osób, które pozostają bez prawa do zasiłku. To jest ewenement na skalę, skalę wojewódzką. Trzeba to zmienić. Trzeba usprawnić działanie Ośrodka Pomocy Społecznej i Powiatowego Urzędu Pracy. Wymiana informacji o bezrobotnych, a jednocześnie o miejscach pracy, która, które można tym osobom zaoferować. To także walka z, z problemem rodzin dysfunkcyjnych. Wiele dzieci w Lipinach i w Chropaczowie w tej chwili pcha wózki ze złomem, bo nie chodzi do szkoły, rodzice się nimi nie interesują. Trzeba wprowadzić instytucję street workerów, którzy tak dobrze sprawdzili się w Katowicach, w Fundacji Stróże, Poran-, Stróże Anioł, Aniołów Stróży. To można również za, zaangażować policję, psychologów, którzy będą pracować z tymi rodzinami jedno i jednocześnie w tym problemie wykażą się energią i dobrymi pomysłami właśnie w Świętochłowicach. Punkt trzeci. Muzeum Powstań Śląskich.
W Świętochłowicach funkcjonuje zdegradowany, zdegradowany budynek Muzeum Historii Świętochłowic. Zapomniany, nikt o nim nie wie. Nie ma pieniędzy na to, żeby ten budynek wyremontować. Nie ma pieniędzy na to i pomysłu, żeby przyciągnąć turystów tutaj do e, Świętochłowic. Wspaniała inicjatywa w mieście o wiele bogatszym, w mieście, który powinien być celem dla Świętochłowic w Warszawie. Muzeum Powstań, Powstania Warszawskiego. Ja proponuję Muzeum Powstań Śląskich, coś, połączenie nowoczesności z historią, połączenie innowacyjnego przekazu właśnie za pomocą chociażby figur woskowych, chociażby wystaw i lekcji muzeum dla młodzieży. Będę się starał i te działania już są podejmowane, powołania komitetu społecznego, który będzie się starał zbierać środki właśnie na powstanie Muzeum Powstań Śląskich tu w Świętochłowicach, bo będzie to niesamowita oferta, oferta i szansa dla nas wszystkich, żeby ściągnąć do miasta zapomnianego miasta Świętochłowice turystów nie tylko z województwa śląskiego, ale także z Polski. Szanowni Państwo, punkt czwarty. Fundusze europejskie. Jest ich coraz mniej. Jest ich coraz mniej, bo szansa dla Świętochłowic, ta najważniejsza szansa została już stracona. W dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym roku absorpcja środków unijnych na te, na te twarde projekty, tak zwane twarde projekty, jak rozbudowa ośrodków kulturalnych i sportowych, już minęła bezpowrotnie. Ale jest szansa na to, żeby za pomocą środków unijnych, z regionalnych programów operacyjnych, a jednocześnie z Europejskiego Funduszu Społecznego, przede wszystkim z kapitału ludzkiego, który można przeznaczyć na wykluczenie społeczne, na wzrost zatrudnienia, na przekwalifikowanie osób pięćdziesiąt plus, których jest bardzo dużo. W naszych Świętochłowicach mamy największy odsetek kobiet bezrobotnych. Te kobiety chcą pracować, ale niestety tu w Świętochłowicach, w którym był mit i model rodziny, w którym pracuje tylko mężczyzna i który stracił pracę w przemyśle ciężkim, czy teraz w usługach, rodziny te lądują bez środków do życia. Fundusze europejskie dają możliwość wykluczenia tego problemu i zaktywizowania tych ludzi do pracy. Punkt piąty. Restrukturyzacja szpitala powiatowego. Tak jak wspomniał pan wojewoda, jest to bardzo przykre. Szpital na przestrzeni lat był stale zadłużany. W tej chwili, w tej chwili poziom czterdziestu milionów.
długu to jest prawie jedna trzecia całego budżetu miasta. Jest to problem, który należy rozwiązać na przestrzeni najbliższych kilkunastu miesięcy. Należy niezwłocznie stworzyć spółkę prawa handlowego, spółkę akcyjną lub z o o na majątku Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej z udziałem, z, z udziałem inwestora zewnętrznego, objęcie udziałów za wierzytelności. Takie spółki funkcjonują w wielu miastach w Polsce i sprawdzają się. Jednocześnie ogromny dług, który jest, można, można w jakiś sposób zrekompensować poprzez obligacje gminne, które należałoby wypuścić, a jednocześnie poprzez tak zwany plan B. W tej chwili mamy taką możliwość, gdyż uchwała Rady Ministrów dotycząca tak zwanego programu wieloletniego daje możliwość oddłużania takich jednostek, takich jednostek, które są związane ze służbą zdrowia i można skorzystać. Można ogromne zadłużenie związane z zakładem, z ZUS-em, z Urzędem Skarbowym właśnie za pomocą przedmiotowego planu B zastosować. I w końcu ostatni, żużlowa skałka. Reaktywacja żużla na skałce. To bardzo ważne, gdyż wszyscy w Świętochłowicach pamiętamy skałkę silną. Silny obiekt, który był jednocześnie tym epicentrum, gdzie, gdzie tak naprawdę odbywały się wszystkie imprezy kulturalne, imprezy sportowe. To na skałce, jako młody bajtel, że, że łaził, bo tutaj spędziłem całe życie. Tu mam znajomych, tu mam przyjaciół. Pamiętam, że ten żużel wtedy był. Teraz żużla nie ma, w aglomeracji nie ma zawodów sportowych, najbliższe są w Rybniku. Proponuję inwestora zewnętrznego, również spółkę prawa handlowego z, akcja, z, akcjonara, z, akcjonari, z akcjonariatem e, właśnie większościowym miasta i z tak zwaną złotą, złotą e, akcją miasta, która jest gwarantem tego, że będzie ten sam, ten, ta sama nazwa, że będzie ten sam obiekt i ci sami ludzie. To można zrobić na skałce. Prowadzę wstępne rozmowy z osobą, podmiotem, który będzie chciał zainwestować właśnie tutaj w skałkę. Ale to również przeprowadzenie sprawnego referendum dla mieszkańców Świętochłowic, którzy sami określą, co na tej skałce chcą i w jakiej formie. Bo chcę jako przyszły prezydent współpracować właśnie ze świętochłowiczanami. To wszystko jest bardzo ważne. Te sześć punktów oczywiście rozbudowywane jest o wiele pozostałych elementów i płaszczyzn, W tym tak trudnym mieście te pierwsze kilka lat wszyscy musimy sobie zdawać sprawę, że będzie zaciskanie pasa, że będą reformy, które należy stworzyć i wprowadzić, wdrożyć w życie tutaj w Świętochłowicach. Ale myślę, że przy pomocy wszystkich mieszkańców, przy pomocy wielu środowisk, które chcą coś dla tego miasta zrobić, razem zmienimy Świętochłowice na lepsze.